No, w ogóle z chłopakami nie trenujemy. Spotykamy się tylko i wyłącznie na mecze, więc tak naprawdę co każdy mecz kadra, tak jak dzisiaj, więc albo ktoś przyjedzie, albo ktoś nie przyjedzie. Więc skład co mecz jest zupełnie inny. No, udało nam się wygrać. Chłopcy, zagraliśmy dobry mecz. Udało mi się strzelić 3 bramki, dostałem 3 podania. I jesteśmy w sumie chyba teraz na drugim miejscu, sam nawet nie wiem. Znaczy, jeżeli chodzi o, nie wiem, wygrywamy może indywidualnymi, że tak powiem, skillami z każdego zawodnika i kilku zawodników, których mamy w drużynie, czyli obrona i też środek pomocy, to oni grają ze sobą już od kilku chyba lat, tak mi się wydaje, więc raczej są zgrani i dodatkowi zawodnicy, którzy wchodzą na pomoc lub też tak jak ja teraz na atak, to są po prostu, zgrywamy się z nimi. Na pewno motywuje. Ja do tej pory nie wiedziałem o tym, więc na pewno nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, ale na pewno teraz jak wiem, że jest coś takiego, to na pewno innych chłopaków, jak i również mnie na pewno motywuje do dalszej gry lepszej.